Równo rok temu doszło do poszerzenia zasięgu multiplexu Polskiego Radia. Dzisiaj w multiplexie wielkopolskim, znaczy wczoraj, zostało dołączone M C Radio, miejska rozgłośnia Polskiego Radia. Oczywiście przeskanuję całe pasmo, ale nie należy się tutaj spodziewać żadnych zmian. W zeszłym roku jeszcze trochę w grudniu śniegu spadło na początku miesiąca, a w tym roku praktycznie tylko popruszyło i nie ma go do tej pory. Akurat wziąłem psa, się wybiega, a ja mam chwilę, żeby się pobawić. Taka pogoda dzisiaj. W miarę nie pada. A pięć C to wiadomo, że tutaj będzie full. Oczywiście wiatr już mi tutaj daje się trochę we znaki. Jak zwykle. Tutaj się też nic nie zmieniło, chociaż emiter przejął tego operatora. Cały czas się wyświetla póki to co sam, póki co to samo.
<clears throat>
To jest jakby jedna rzecz, którą powinien marszałek Hołownia zrobić.
Logotyp slajd już jest dodany, bo się wcześniej wczytywał. O, proszę bardzo, jest.